W Wielką Sobotę w Kościele koncentrujemy się na grobie Pana Jezusa. W ciszy i skupieniu adorujemy tajemnicę śmierci Pana Jezusa, ale równocześnie przygotowujemy się do radosnych obchodów Jego zmartwychwstania. Wigilia Paschalna, którą rozpoczynamy wieczorem, stanowi przejście ze śmierci do życia przez tajemnicę zmartwychwstania. Rozpoczynamy od liturgii światła. Następuje poświęcenie ognia, zapalenie paschału, który jest symbolem Jezusa zmartwychwstałego, i wniesienie go do kościoła. Później wierni zapalają od paschału swoje świece na znak wszechobecnej radości. Na koniec tej części śpiewa się Exultet, przepiękną pieśń na cześć światła, którym jest Chrystus. Liturgia Słowa przypomina najważniejsze momenty z historii zbawienia. Szczególne miejsce zajmuje czytanie o przejściu Izraelitów przez Morze Czerwone. Ewangelia opowiada o odkryciu pustego grobu w wielkanocny poranek. Kolejna część, czyli liturgia eucharystyczna, stanowi dziękczynienie za wydarzenia paschalne. Po mszy świętej wyrusza procesja rezurekcyjna, która jest uroczystą proklamacją zmartwychwstałego Chrystusa i wezwaniem całego stworzenia do wielbienia Go za wszystko, co dla nas uczynił. Od tego dnia rozpoczynamy w Kościele radosny okres wielkanocny.